Dobry wieczór, dobry wieczór. Naprawdę wspaniałości z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Właśnie wróciłem z żoną z gór. Wczoraj wyjechaliśmy, wczoraj padał deszcz, wczoraj wszystko wyglądało na to, że będzie źle. Kiedy dojechaliśmy na miejsce do pensjonatu, w którym mieliśmy przenocować, by rano ruszyć w góry, pani, która nas przywitała, załamała ręce i powiedziała, że no chyba nam się to nie uda, bo przecież pada i ma padać i wszystko jest oblodzone i nie mamy szans wejść na tą górę. Stwierdziliśmy, że położymy się spać i zostawimy całą historię Panu Bogu, bo przecież planowaliśmy ten wspólny wyjazd z przyjaciółmi, z jeszcze jednym małżeństwem. Pozdrawiam Cię tutaj, Nela i Marcin. Planowaliśmy ten wyjazd, kilka razy go przekładaliśmy, w końcu nam się udało wyjechać. No i słuchajcie, wstaliśmy dzisiaj rano, piękna pogoda, piękna pogoda, słoneczko, zero opadów i ruszyliśmy w góry. Zachwycające. No zachwycający ten śnieg, zachwycające te słońce, zachwycające widoki. Wszystko mnie tam zachwycało i po prostu doszliśmy do wniosku, że jak ktoś mówi, że nie ma Boga, a obserwuje to wszystko, co Bóg stworzył, jak to wszystko pomalował, jak to wszystko ułożył, jak to wszystko się ze sobą komponuje, jak to zapiera dech w piersiach, zwłaszcza ja przeżywam takie momenty, kiedy właśnie spaceruję po górach polskich. No nie można dojść do wniosku, że Boga nie ma. Trzeba dojść do wniosku, że Bóg jest i że to wszystko stworzył, bo to jest zbyt idealne, zbyt piękne, by było dziełem przypadku. Udało nam się zdobyć wymarzony szczyt. Wdrapaliśmy się, zeszliśmy, nacieszyliśmy się wspaniałymi widokami. Wielbiliśmy całym sobą Pana Boga i rozradowaliśmy się w Bogu. I kiedy tam szliśmy i kiedy sobie tak myślałem właśnie nad tym, że no przecież miało padać, przecież miało być ślisko, przecież wszyscy mówili, że nie damy rady tam wejść. Widać było po tej pani, że jesteśmy dla niej totalnymi kosmitami, że w ogóle wybieramy się w tą pogodę w góry i że zdecydowaliśmy się na przyjazd. A sobie tak pomyślałem, że jak to dobrze być dzieckiem Bożym, jak to dobrze móc westchnąć do swojego Ojca i poprosić Go, by wszystko się udało, by w naszym życiu był też taki właściwy czas relaksu. A Słowo Boże tak pięknie mówi do nas chociażby w pierwszym liście Jana, w 3 rozdziale.
W pierwszym wersecie czytamy takie słowa. Patrzcie, jaką miłość okazał nam Ojciec, że zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy. Wspaniałe słowa. I nie koniec moich przygód, o których chcę wam dzisiaj opowiedzieć. Wracamy już do domu. Całkiem niedawno, godzinkę temu. I nagle na skrzyżowaniu rozkraczył nam się całkowicie samochód. Zapaliły się wszystkie kolory, jakie mogły się zapalić i wszystkie kontrolki, jakie mogły się zapalić na środku skrzyżowania. No i co mogliśmy zrobić? No nic. No nic. Po prostu zawołaliśmy do Boga: Boże, ratuj, żebyśmy dojechali do domu. Coś się stało, a my musimy dojechać do domu. No i dojechaliśmy. Samochód odpalił i już nie zgasł. Dojechaliśmy do domu. Oczywiście w poniedziałek odstawimy go do mechanika, dlatego że w tym wszystkim nie można zapomnieć o trzeźwym rozsądku. No i właśnie, cała ta historia, całe to moje świadectwo dla wyznawców poprawnej teologii, a nie dla wyznawców Jezusa Chrystusa, może być niepoprawna, może być w ogóle infantylna i można zrobić teraz milion kazań, że w zasadzie nie wolno tak działać, nie wolno tak myśleć, w ogóle nie o to chodzi w chrześcijaństwie, że w 1 Jana 3 rozdziale to w ogóle jest mowa o tym, żeby nie grzeszyć. A co nie wolno, jak wolno? A w naszym chrześcijaństwie ani na moment nie możemy zapomnieć, że jesteśmy owieczkami pod opieką najlepszego pasterza. Ani na moment nie możemy zapomnieć, że jesteśmy dziećmi Bożymi. I to dziećmi kogoś, kto wszystko może. I zwyczajnie mamy fory. Zwyczajnie mamy fory. Jak to dzieci umiłowane i ukochane. Ktoś, kto ma dzieci, ten wie, że no tak to już jest, że dzieci są umiłowane, ukochane i zawsze mają fory. Nie możemy zapomnieć, że nasze chrześcijaństwo i nasze uczniostwo w Jezusie Chrystusie to właśnie relacja, to właśnie bliskość, to właśnie miłość, to właśnie opieka i właśnie takie codzienne małe cuda, które Bóg zwyczajnie robi w naszym życiu. To są właśnie wspaniałości z nieba, które nas spotykają każdego dnia i nigdy, przenigdy o tym nie możemy zapomnieć. Ja za każdym razem, gdy tego znów doświadczam i gdy znów na nowo się w tym rozkochuję, to mam w głowie Dawida. No Dawida, taki gagatek, który naprawdę popełniał błąd za błędem i to po całości, jak czytamy w Bożym Słowie, a jednak Bóg powiedział, że Dawid ma jego serce. Dawid zanim rozwalił Goliata, co w ogóle teologicznie, strategicznie i w każdy możliwy sposób Było totalnie bez sensu. To zanim to się stało, to Dawid przeżył ze swoim Bogiem kilka niesamowitych historii, w których odkrył, że Bóg go chroni i robi wielkie rzeczy w jego życiu. O tym też możemy przeczytać w Słowie Bożym. Dawid dzięki tym historiom był tak pewny, że Bóg z nim, że nie uległ Goliatowi, nie uległ temu wszystkiemu, co słyszał. Po prostu powalił Goliata i odciął mu głowę w imieniu Pana Izraela. Piotr, apostoł Piotr. No kolejny gagatek, który się zapiera Jezusa Chrystusa. A jednak Jezus Chrystus nie tylko się go nie zaparł, a jeszcze nauczył Piotra kochać tak, jak Chrystus kocha. I tak moglibyśmy wymieniać bardzo wielu bohaterów biblijnych. Ale są też współcześni bohaterowie. Ja naprawdę wiele problemów i wiele błędów popełniłem. I pewnie jeszcze nie jeden popełnię. A jednak jestem umiłowanym dzieckiem Boga i Bóg nieustannie zachwyca mnie tymi swoimi małymi cudami i tymi świadectwami, jak bardzo działa w moim życiu, dzięki czemu, gdy w moim życiu spotykam się z Goliatem, to pamiętam, co Bóg dla mnie zrobił, pamiętam, jak mnie Bóg chronił i jak robił wielkie rzeczy w moim życiu, więc zwyczajnie nie ulegam Goliatowi, powalam go i odcinam mu głowę. No i ty, kolejny bohater. Nigdy nie zapomnij, że twój ojciec stworzył niebiosa i ziemię. I prawdziwie go możesz poznać nie przez teologię, ale przez codzienną relację. Właśnie przez to, żebyś się skupił na tym, co On dla ciebie zrobił, jak cię chroni i jak wielkie rzeczy dzieją się w twoim życiu. Zakochaj się w Bogu. Tak po prostu, bez pamięci. Zakochaj się w Jezusie Chrystusie. Wiesz, może się coś u ciebie dzieje i zastanawiasz się po tym przesłaniu, czy jak trwoga to do Boga. I oczywiście znajdziesz milion osób, które powiedzą, że to jest niewłaściwe, że nie możemy tak żyć i nie możemy tak funkcjonować, że jak trwoga to do Boga. Ale to są głupie osoby. Dlatego, że pewnie, że możesz tak zrobić. Pewnie, że jak trwoga to do Boga, no bo do kogo innego? No co w tym dziwnego, że dziecko biegnie do swojego ojca, zwłaszcza gdy coś się dzieje. Więc jeśli coś się dzieje, to ja chcę ci dzisiaj zaświadczyć, że Bóg ma cię w ochronie. Zawołaj do Niego. Zawołaj do Niego jak dziecko do swojego Ojca. Wspaniałości z nieba. Jeśli chcesz, zostaw jakiś komentarz i opisz, jak ciebie Bóg zachwyca właśnie w codzienności. Wspaniałości z nieba. Do usłyszenia jutro. Z Bogiem. Pa.